Siema wszystkim. Dzisiejszy filmik będzie z telefonu Samsung X-Cover. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Czy lepiej niż aparatem, czy gorzej. A filmik jest o tym, jak w dziwny sposób przestawić rozrzutnik i nie odczepiając maszyny od sześćdziesiątki. Otóż w taki. Rotacyjna plus rozrzutnik. W prawo nie można skręcać, w lewo można, <laughs> bo by się rotacyjna uszkodziła, ale w lewo jak najbardziej. Podczepiłem to w taki sposób, żeby maszyny nie odczepiać, a potrzebowałem przeciągnąć rozrzutnik tam z tamtego, za tego słupka, bo stał mi na łące, a akurat koszę rotacyjną, więc przeszkadzało. I tak to z boku wam wygląda. Da się podczepić, da się podczepić, nigdzie nie przeszkadza, w żadnym bądź razie. Tutaj jest, o, widzicie, ile przestrzeni. Jak na krótki dystans polecam. Nie trzeba poświęcać dużo czasu na odczepienie rotacyjnej, tylko podczepiamy rozrzutnik i tyle. Dobra, na, na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się. Na razie.